Głębokie pranie materaca, oddychaj czystością. Zapomnij o plamach i zanieczyszczeniach. Używamy profesjonalnego sprzętu ekstrakcyjnego, który dogłębnie pierze włókna materaca. Skutecznie usuwa brud, pot, mocz i roztocza. Pozostawia materac higienicznie czysty i pachnący. Odzyskaj świeżość w sypialni. Zadzwoń i umów termin. Pranie tapicerki, szaf, kanap, krzeseł, wersalki, materaca, wykładziny, dywany. Witamy serdecznie. Atrakcyjne ceny. Szybkie terminy. Profesjonalne pranie mebli do tapicerowanych i wykładzin w Krakowie. Profesjonalna obsługa. Mamy przyjemność zaoferować Państwu profesjonalne usługi czyszczenia tapicerki meblowej, narożniki, sofy, fotele, krzesła, materace, podnóżki, poduchy, dywaników. Usługi wykonujemy w mieszkaniu klienta. Stosowana przez nas technika czyszczenia to metoda ekstrakcyjna, na mokro. Jest to czyszczenie najskuteczniejsze. Do czyszczenia wykorzystujemy urządzenia głównie firmy Karcher oraz odpowiednie markowe środki chemiczne, które skutecznie usuwają brud, a jednocześnie są delikatne dla czyszczonych powierzchni oraz bezpieczne dla ludzi i zwierząt. Działamy na terenie Krakowa i okolic plus pięćdziesiąt kilometrów. Dojazd na terenie Kraków i okolic gratis. Realizujemy zlecenia jednorazowe lub stałe. Pracujemy siedem dni w tygodniu, w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej, a jeżeli wymaga tego sytuacja, również w nocy. Telefon, S M S, WhatsApp plus cztery osiem pięć trzy jeden pięć sześć zero sześć zero.